Pytanie drugie. Dlaczego na obiekcie sportowym Gwardia ZOS od 11 lat nie ma monitoringu w celu poprawienia bezpieczeństwa, który powinien być obowiązkowo? Tym bardziej, że grała tam ekstraklasa koszykówki i miesięcznie przewijało się kilka tysięcy kibiców. I co roku miasto wydawało od 3 do 5 milionów złotych na to coroczny cyrk i drużynę od nowa. Pytanie trzecie. Dlaczego Urząd Miejski i pan prezydent wraz z policją i prokuraturą ukrywali przestępstwo przez 10 lat na obiekcie sportowym Gwardia ZOS, gdzie była prowadzona sprzedaż piwa podczas imprez masowych w czasie przerw meczów? Kilkaset kibiców piło nagminnie alkohol, piwo, wbrew zakazom, a kibicowali i przychodzili także panowie prokuratorzy, policjanci i nikt problemu nie widział, a on był widoczny gołym okiem. To było ciche przyzwolenie pana prezydenta. Pytanie czwarte. Dlaczego rządzący Platforma Obywatelska od 10 lat wydaje ogromne sumy na reklamę swojego ugrupowania, szacunkowo ponad 40 milionów złotych na zawodową koszykówkę, gdzie nikt nie gra z Koszalina? Komu to jest potrzebne? Czy ważniejsza jest reklama i igrzyska dla swoich i utrzymywanie się przy władzy niż inne ważniejsze potrzeby, na przykład poprawienie bezpieczeństwa w mieście, omonitorowanie go, a także obowiązkowy remont ulic, które są w opłakanym stanie. Nie da się po nich jeździć, na przykład ulica Szczecińska, Wojska Polskiego, Szymanowskiego, Chopina, Powstańców Wielkopolskich czy Piłsudskiego, po której jeżdżą codziennie karetki pogotowia na sygnale, ratując rannemu i choremu życie. Podejrzewam, że po dojechaniu do szpitala taką ulicą, jak po serze szwajcarskim, policjanci mogą mieć wstrząs mózgu. Pytanie piąte i ostatnie. Najważniejsze pytanie, jakie mam do pana prezydenta. Jak ma pan honor i twarz, to proszę podać się jak najszybciej do dymisji z ekipą rządzącą Platformy Obywatelskiej. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.